Cześć, dzisiaj z Avalon Extreme jesteśmy w Raszynie pod Warszawą, gdzie odbywają się zawody Rowing Hard. Po 4 latach wracamy, zebraliśmy 10 najlepszych wioślarzy z całej Polski i właśnie dzisiaj sprawdzimy, kto jest najlepszy. Zobaczcie, co przed nami.
To były moje pierwsze zawody, choć wcześniej startowałem w różnych innych konkurencjach, na przykład jazdy konna albo podnoszenie sztangi leżąc.
Jestem uczestnikiem od grudnia zajęć crossfitowych Fundacji Avalon. Trenuję dosyć intensywnie 2 razy w tygodniu. Sport jest sposobem na rehabilitację dla osób niepełnosprawnych. Oprócz ćwiczeń, które wykonujemy standardowo na rehabilitacji, dodatkowo jeszcze możemy też podnieść swoje umiejętności, ćwicząc różne rzeczy, których wcześniej nie wykonywaliśmy.
Witam, Daniel Wiśniewski. Chodzę regularnie na CrossFit Avalon Extreme. No, ciężko trenuję i to działa, to działa. Wydawało mi się, że będzie łatwiej, była presja, żeby wygrać. Troszkę mnie to, że tak powiem, zablokowało, bo się bałem, że jednak nie dam rady być zwycięzcą, ale do końca walczyłem i dałem z siebie naprawdę wszystko, zresztą ledwo żyję. Innym zawodnikom radzę jednak dużo trenować, bo to daje efekty. Dzisiaj byłem zaskoczony mile, że jest taki wysoki poziom. No, troszkę byłem przerażony, że nie uda mi się wygrać, ale jednak się udało.